Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek, a dziś kolejny odcinek The Foresta.
Tak, dobrze słyszałeś, widzu.
The Foresta, twojej ulubionej gry. Dlatego właśnie już na początku filmika dałeś łapkę w górę i dodałeś do ulubionych, ja to wiem. <laughs> Moi drodzy, witajcie w odcinku kolejnym. Mm, tak jak mówiłem, nagrywam, nagrywam, yy, nagrywam od razu, więc ja się nawet nie ruszyłem, nie zrobiłem kroka, patrzcie. O, teraz zrobiłem, ale go nie zrobiłem, także wracamy. Ja jestem w tym samym miejscu, w którym byłem. Zaczynamy, idziemy dalej eksplorować, idziemy w stronę góry, czyli w stronę miejsca, w którym mm, tak naprawdę za pierwszym razem mieszkaliśmy. Jaszczurki biegają. Um, ale zanim tam pójdziemy, to zobaczymy, co tu się znajduje na tych wszystkich platformach, poza kaczkami, które i, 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 tymi, i tymi zwierzętami, które tutaj właśnie robią hałasy w tle. Um, chciałem też was zaprosić na Facebooka, moi drodzy, coraz, coraz bardziej tam się... Um, jestem coraz bardziej aktywny właśnie w tamtych forach i wszystkich, wszystkich innych social mediach. Zachęcam dlatego, że zachęcam, zachęcam dlatego, że wiem, że mogę was tam zachęcić tak naprawdę, ponieważ spędzam czas na, przy tym, by, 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 by tam gadać z wami, by dyskutować, by poznać waszą opinię w danych kategoriach, sytuacjach, momentach życiowych, ważnych oczywiście, takich jak um, um, yy, że dzisiaj obiad zjadłem na przykład, jak się macie. <laughs> Eksplorujemy w dzisiejszym odcinku trochę więcej niż budujemy i, i, i tworzymy nowe rzeczy. Mam nadzieję, że te kaczki nie są zabójcze i że nic mi nie zrobią. I mam nadzieję też, że w końcu może udałoby mi się zrobić, wykorzystać bomba? Nie, to jest tata. Komputer pokładowy. Może udałoby mi się wreszcie, what the fuck, skąd ta siekiera? Wykorzystać ten kurczę. Butla jest. Problem w tym, że nie wiem, jak z tego korzystać, szczerze mówiąc. Naprawdę nie wiem. Nigdy z tego nie korzystałem. Jakieś poradniki muszę zobaczyć. Nie, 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 to jest zbyt wiele dla mnie. Muszę jakieś poradniki zobaczyć, by potem, by, by teraz nie zrobić jakiegoś fuck upu, bo zepsuję jeszcze y, te butle, butle z powietrzem i innymi, to, to wtedy nie będzie miało sensu. Halo! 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 Jezu, wpłynąłem w, ko- w... Jezus Maria, to było złe. Zoofilia. Sprawdźmy, co tu się jeszcze znajduje, ale chyba jakichś krokodylów w wodzie nie ma, bo tak to by już mi coś urąbało nóżki. Jakie dupne ryby, ty! Giganty tam. Widzieliście? Naprawdę piłeczka tenisowa, naprawdę tyle, tyle dla mnie macie. Fucking kidding me. Czy ja mogę tam skoczyć? Nie, bo to jeszcze będzie jakiś mój fuck up i się zabije w ten sposób. Nie chcę tego robić. To byłoby głupie. Nieuważne. No jeśli miałbym, jeśli wylądowałbym na wyspie i eksplorowałbym teren, to nie skakałbym sobie z tego do wody i nie bawiłbym się tak świetnie. Pamiętajmy sytuację, no kurde. Mieliśmy, <laughs> mieliśmy wypadek samolot, samolotu, dupnął na ziemię, kanibal zarąbał mi syna, którego muszę znaleźć. No hola, to nie są przelewki. O tym trzeba pamiętać. Nie zapomnimy.
Ciekaw jestem, co tym razem się tutaj trafi. O ile w ogóle cokolwiek. No pewnie, że nie, bo po co? Dzięki, dzięki. Jest coś dookoła mnie, czy pustka? Bo jakieś dziwne krzaki. Czy ja to mogę w ogóle zniszczyć? Mogę. A, to jest zwykły krzew. Jelonki i inne. Duży jakiś burz, strasznie się nie potrafię nim odnaleźć. Jest strasznie gęsty. Okropnie. A to jelonki tam biegają w tle. Już się wystraszyłem trochę. Dobra, idźmy dalej eksplorować, bo tu jak widać burz i nic więcej. Są jakieś pozostałości po jakichś klatkach. Nie wiem w ogóle, co to może być za oznaka. Ale idźmy dalej. Zapewne nic, nic konkretnego. Zobaczymy, co znajduje się właśnie dalej. Tak jak się teraz rozejrzymy. Co to jest w ogóle za miejsce, bo nie kojarzę jeszcze. Ło! Co ty dupisz? Czemu się tak wystraszyłem? <laughs> Jak ja się obesrałem, ludzie. Co tu się dzieje? Facebooki, cicho. Ale się zesrałem, jak on w cieniu stał, nie? Nie zdziwiliście się? Idę sobie polanką, środek dnia, biały dzień. W biały dzień takie rzeczy. Czy pana do reszty pogięło? Zostaw Facebook, zamknij się. Czemu nie ma energii? Fuck's sake. Nie, nie wołaj nikogo, proszę. Co ty? Wołasz kogoś? Zamknij pysk. Nie wołaj nikogo. Koniec, zakaz tego. Nie wolno wychodzić na dwór, do domu. Gdzie ja jestem? W jakiejś koziej dupie. Wow, jaszczurki. Co się przede mną znajduje? A, są fotele, dobra, ja się obesrałem znów. Tu jest wioska kolejna. Dobra, ale się strasznie go wystraszyłem w tym cieniu. Naprawdę, idę sobie po prostu, spaceruję, eksploruję. A tu nagle jakiś gnój w cieniu stoi. Ja się strasznie go wystraszyłem. Nie wiem, czemu tak zareagowałem, nie mam pojęcia. Gdzie się znajduje cholera jacht? Magiczne krzesła. Same się ruszają. Musiałbym mapę odpalić, czekajcie. No, trochę mi się dupło z tego, co widzę. Tam są góry. Na, ma, na telefonie oglądam właśnie, gdzie się znajduje. Sądząc, patrząc na to, jacht powinien być dokładnie po drugiej stronie. Widzę, że już tam jest zwiad jakiś sobie tam biega. Z-, udajmy, że go nie widzieliśmy. Ale patrząc na to i na tą górę, która tam jest, i na ten, tutaj na tą przełęcz tutaj ten, tego terenu, to jacht jest dokładnie po drugiej stronie, w stronę tamtej właśnie flagi. A chcąc iść do jachtu, bo tam jest dosyć dużo do obserwowania i do łupu, patrzcie, jak oni daleko widzą, w ogóle mega duży render jest. Ale daleko ich widać, spójrzcie, jak lecą. Eee, nie tracąc czasu, lecimy w przeciwną stronę. Pomyliłem się stronę, jakoś myślałem, że po tej stronie będzie jacht.
O, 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 o! Ten le parkour! No spójrzcie, moi drodzy. Jak ja tu jestem rezi parkour. Aż zdziwko. Muszę sobie, muszę sobie z tym jachtem zrobić znacznik, żeby, żeby, żeby już się nie gubić tak bardzo jak teraz. Pamiętajmy, jeden punkt, jeden punkt. Pokaż mi tu kompas. Halo. Gówno widzę. Czemu nie widać tego kompasu? No to za kretynizm. Już, już, łapiesz fokus. Na drzewo. Czemu nie na ten, ten? To teraz sensu nie ma. Nie wiem, czy przypadkiem sobie nie włączyłem jakiejś opcji. Jeśli chodzi o... Yy, jak się cholerstwo ściąga? Aha, okej, fajnie. O, na P. Yy, nie wiem, w jaki sposób mm, włączyć ten fokus. Ja wiem chyba, że taka opcja była w ustawieniach, jeśli chodzi o włączenie tego, tej ostrości. Co do odległości. Wiecie, o co chodzi, nie? Spójrzcie. Mam, no, mam nadzieję, że rozumiemy się. Patrzę na drzewo. O, i w tle jest... O, i tu w tle jest zamazane, nie? Patrzę w tle, drzewo jest zamazane. O, wchodzi o fokus po prostu, dosłownie. Naprawdę to jest tutaj? Nie, no tu są te skrzynie. Bo to jest północna strona wyspy. A my musimy iść... O, w tamtą, dokładnie, dobra. Już czaję bazę. Już wiem, gdzie jesteśmy. Luz blues. No, jakiś głęboki jest ten piach. Dobra, zobaczymy wzdłuż wybrzeża, co tu się może znajdować. Zazwyczaj wzdłuż, idąc wzdłuż zawsze znajdowały się y, buzy i inne. A to nam nic innego tylko może się przydać, więc jak najbardziej warto obserwować. Z tego, co sami już widzieliście w poprzednim odcinku, wejście do, do jaskiń już jest znacznie węższe, więc trzeba się naprawdę dobrze przyglądać skałom, bo możemy kompletnie nie zauważyć tego, że jest jakieś wejście do jaskini. Bo to jest teraz o wiele mniej wid- o wiele mniej widoczne to jest w tym momencie, nie? Wyłączę sobie flagi, pozwolicie mi, to strasznie oszpeca widok. Wolę, wolę zapamiętywać teren y, na pamięć i jakoś y, działać w tą, nawi- tą nawigacją niż... Co to za śmieszek? <laughs> Słyszeliście to? The fuck? Dajcie mi spokój, proszę. Przejdziemy się dookoła, dookoła tego półwyspu po to, żeby, żeby poznajdować ewentualnie... The fuck! Co to było? Co? What the hell? To to mogę wziąć? Ej, pewnego razu muszę sobie wziąć to jako trofeum. Co ty gadasz?
Zajebista sprawa. Tylko trzeba go nieść rękoma, czyli musiałbym od razu domku zapinkalać. Kiedy indziej. Dobrze wiedzieć o tym. Będziemy mogli sobie fajną, fajne uozdobienie zrobić potem. E, naszego domku. Są te buzy, są te buzy. Może wywala te, te, te butelki. Ciekaw jestem, kurczę, gdzie my jesteśmy. Tam jest jakaś wyspa w ogóle. Tylko nie wiem, czy ryzykować, bo są rekiny. To jest dosyć duże ryzyko, szczerze mówiąc. Ale kurczę, aż mnie korci. Nie, sami dajcie znaka, co jak co o tej wyspie myślicie. Ryzykowne by to było posunięcie tam popłynąć w pław. Ale cholera, nie wiedziałem tej wyspy wcześniej. Tam coś może być. Mam lornetki? Nie miałem takich rzeczy chyba, nie? A -a. Szkoda, kurczę. Tam coś się znajduje ewidentnie. Spójrzcie, jaki łuk piękny. Tego też cholera nie pamiętam, żeby tu takie bajery były. Tu chyba jaskiń nie było z tego też co pamiętam. Hm. Dupsko blade. Mało tych buzów, szczerze mówiąc. Na tym półwyspie tym bardziej. Teraz jest tego więcej, jak sami widzicie. Kasa jeszcze w dodatku. I robi się ciemno, co mnie zaczyna martwić. Nie wiem, czy nie wybudujemy sobie jakiegoś tutaj schronienia małego po to, żeby przeżyć i przespać noc. Um, bo może się zrobić ciężko potem, jeśli chodzi o przeżycie. Co to za rodzaj skrzyni w ogóle? Uuu, flary. Pięknie. Pięknie. Bosko, bosko, bosko. Będę miał jak podpalać skurczybyków. Troszkę się boję tego lasu. Tego, że totalnie dziczy będziemy dzisiaj mieszkali i spędzali tam noc, bo nie mam zamiaru po nocy chodzić i się pałętać po lesie, bo to jest jeszcze gorszą opcją. Nie wiem, czy po prostu nie popłyniemy na jacht i tam nie spędzimy tej nocy. No, to nie chcę tego wyczekiwać, szczerze mówiąc. The fuck was that? Co to było? Wydupcyło mnie na... Co to? Powieliły się w ogóle, cztery rekiny się zrobiły z jednego. Co za cholerstwo. No, widać twórcy dzi... No, ostro, ostro jadą, ostro jadą. Nawet tego nie dotykam, bo jeszcze mnie wydupcy yy, totalnie w kosmos i, i umrę. A tego bym nie chciał. Kolejne buzy i kolejne jakieś dupsy. Pamiętam to, no.
Jak zwykle nic nie widać. Kuźwa, ciemno jak w życiu. Tak samo było w tych jaskiniach. Coś podnosiłem, cholera, nawet nie wiedziałem co, bo było tak ciemno, kuźwa. <laughs> Dobra, zobaczmy, co z tego możemy zrobić. Um, zrobiłbym, szczerze mówiąc, z patyków szałasik, by przeżyć noc. Obok tego... Mm, o. No, trzeba jakoś przeżyć tą noc, nie? Od ogniska miałem w zasadzie zacząć. Głupio rozpocząłem. A teraz trzeba w ciemności szukać patyków. Zajebiście. Dobry plan, Rezi. Świetnie. Świetnie to rozegrałeś. Wcale nie ryzykujesz, wchodząc do lasu. Ani trochę. Śmiało, wchodź. Nic nie widząc, z pewnością będziesz mógł się świetnie obronić. Dobry pomysł, przyjacielu. No jak tak dalej pójdzie z tym rozwalaniem patyków. Okej, super. Dobra, mamy kilka patyków. Wracamy zrobić ognisko, chociaż żeby potem znaleźć tam ten campsite. Co to było? Cóż to był za dźwięk? Nie podobało mi się to. O! Aha, to jest jak zrobi się coś. Dziwny taki dźwięk jest przy tym. Dobra. siedemdziesiąta czwarta, siedemdziesiąta trzecia noc. Czwarta. Albo trzecia? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale trzeba uważać. Na ten jacht pójdziemy, może coś nowego jest na jachcie. Nie wiem, co mam teraz zrobić, cholera, jestem na zadupiu trochę i mogą mnie zaatakować, a spać nie mogę, bo jak sami widzicie, jeszcze nie jest to odpowiednia pora. Nie wiem, ukuchcę sobie może jakiegoś królika. Chociaż nie wiem. Nie potrzebuję, bo nie jestem tak bardzo głodny. Chociaż wiecie co, ukuchcę mimo wszystko. Batoniki zostawię sobie na potem. A póki mam teraz czas, sobie ukuchcę coś. Niech on się piecze. A musimy mieć oczy szeroko otwarte, bo jak przyjdzie jakiś zwiat, no to naprawdę jesteśmy w dupie. No nie pozostaje mi nic, tylko się bronić, albo poczekać i może się prześpimy bez problemu, nie wiem, nie wiadomo. Zobaczymy. Trochę creepy, szczerze mówiąc. To są za dźwięki jakieś takie. Jakby ktoś coś ołówkiem porysował po kartce, tak krz. Nie wiem. Dobra. Aha, że się zrobi... Auć. Że się zrobiło. Teraz czaję. Tak samo było przy zrobionych budynkach. Takie krz. Że coś jest gotowe. Nienawidzę tego, gdy jest taki głośny wiatr i, i, i ten wiatr wchodzi w las i nagle zaczyna cały las tak szumieć. To jest okropne. Strzelające ognisko.
Nie ten standardowy dźwięk, tylko takie ogólnie takie strzelanie raz na jakiś czas. Dużo jest takich dodatków, które, które ulepszają po prostu rozgrywkę. Co pozwala nam na jeszcze lepsze wczucie się, te dźwięki ptaków, nie mew, bo mewy już były wcześniej, ale kruków nie było w lesie. Rozwijają się twórcy, rozwijają się, ale gierka... O, światło na ptakach! Świetnie. No nieźle. Naprawdę świetnie się to rozwija. Coraz więcej jest takich bajerów, które nie są potrzebne do rozgrywki, ale które upiększają to, jak się, jak się gra w tą grę. To jest niesamowite. No. O dziwo jakaś spokojna noc. Jak uda mi się to przespać, to pójdziemy, pójdziemy do... Wystraszyłem się, to takie tak, tak latają nisko. Pójdziemy do jachtu. Jeszcze kapkę czasu i możemy pójść. No, nie jest źle. siedemdziesiąty czwarty dzień będzie. Ale nie piąty, cholera, nie pamiętam właśnie jak to jest dokładnie. Mogę. I to był ten dźwięk właśnie, nie wiem czy słyszeliście. Takie cz. O, przespaliśmy się. O dziwo jakoś, kurde, grzecznie. Dziwne. Nie podoba mi się to. Nie powinno być tak spokojnie. Zapiszmy rozgrywkę. Coś mi tu śmierdzi. Gdy jest za spokojnie, to znaczy, że coś tu jest nie tak. To mi się nie podoba. Nie powinno być tak spokojnie. Dużo kasy tu, le- tu leży. Jeszcze buzy są jakieś. To wszystko jest przydatne, więc warto to zbierać, nie? Czarna dziura? <laughs> Zbagowane tekstury. <laughs> Spoko, nie? <laughs> A my tam... Nie, wolę to w to nie wchodzić, bo mi się gierka zepsuje. Znając życie. Dobra, obyśmy na rekiny nie trafili. A, to jest żółw! Jezus Maryjko! Aś mnie się, się wystraszyłem. Co za dzikus jeden. Dobra. Go. Nie ma rekinów. Chyba nie ma, co? Come on. O, babe, man. Patrzcie ile rzeczy, ale za, strasznie zakrywa. Butle mamy z powietrzem. Kasety mi się już nie mieszczą. Tu mamy jakąś rzecz. To jest zdjęcie chyba tej... Czemu jest taki fokus zdupcony, no? Nie może tak być, czekajcie. Nie, no nie będę teraz grzebał w opcjach, to jest bez sensu.
Kolejne coś zebrałem, nawet już nie pokazało tego. Jacht. O, teraz pokazało. O, teraz pokazało, złapało fokusa na to. Mamy flarę, która się moczy w wodzie, te też się moczą w wodzie. Na pewno będą potem do użytku, jak najbardziej, mega logiczne. Aha, to są te kasety. Coś tu jeszcze jest? Liny tylko. Spoko. Nic się chyba nie zmieniło. O, rekin! No, żeż zajebiście. Tylko ciebie mi to brakowało. Ty, piczko, masz tu kolegów? Chyba jest sam. Znaczy no szybko chyba zdążę spinkolić, ale nie wiem. Póki co się znów przybliża, poczekamy aż się oddali. Ty cholero jedna. Pokaż się tu. Żarłacz biały, patrz skurczybyka. Patrz skurczybyka. I teraz jak w szczękach wyskoczy u dupi pół statku. <laughs> Dobra, oddala się. Tam była drugi, tam płynie chyba. Dobra, spinkolamy. A po co już do wody wpłynąłem? Nie mogłem sobie przejść spokojnie przez cały statek? Ja też czasem naprawdę... Nie ma go? Jak mi rekin udupi, to jest po mnie. Co tu się da zbierać? Co to jest? A, kamienie. Tu już coś płynęło. Czy mi się wydaje? A to żółwie są. Ta. Creepy trochę. Wolę nie zadzierać z rekinami. To jest coś, czego się mega boję. I w grze, i w realu. <laughs> Rekiny straszna sprawa. Zawsze jak nurkuję, zawsze jak nurkowałem w Chorwacji, w Grecji, gdziekolwiek, to zawsze jak się patrzało w tą otchłań i głębię, byłem zawsze tak zesrany pod tym względem, że jakieś, jakieś wielkie rybsko popłynie, jakiś żarłacz biały, srały i tak dalej, które może zeżreć człowieka. Nic fajnego. Dlatego zawsze się strasznie bałem takich rzeczy, naprawdę. Zawsze z tym miałem problem. I zawsze miałem schizy, gdy nurkowaliśmy tak samo, bo ja mam nurka ogólnie. Gdy zdawałem test na nurka i pływaliśmy po rafie koralo-, koralowej, zajebiste przeżycie swoją drogą, naprawdę byłem obestrany tym strasznie. I to nie było, to naprawdę, i to, ups, nienawidzę deszczu. E, I to naprawdę nie było takie hop siup, dla mnie to było naprawdę dosyć ciężkie. Ja tym nikomu za bardzo nie mówiłem, że mam takie schizy, bo w grupie raźniej, ale gdy jestem sam, to ja mam takie schizy, że jestem w stanie się naprawdę wpatrzeć w tą głębię i płynąć przed siebie, byleby mieć ją na oku, nie? Czy coś tam nie płynie. I normalnie takie akcje miałem. Boże, jak to fapie.
<laughs> Słyszycie to? <laughs> Czy ja tu mogę jakoś skoczyć, bo to jest koniec, koniec tego. O, o, le parkour, le parkour, um, um, am, am, am. I jesteśmy. Prawidłowo. A, pamiętam to miejsce. Myśmy w ogóle tu już kiedyś byli. A dawno temu. Boże, jak to fapie, przez tą wodę. Boże, niby błoto, nie? I tak dalej. <laughs> Tak jak ten, podgłośnienie Maców. Tak samo w komputerach właśnie Mac jest, jest takie podgłośnienie, nie? Takie... <laughs> Zawsze mam z tego bekę w klasie. No. Nie żebym się chwalił, że na Macach pracujemy, nie? Dobra. O nie, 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 nie! Ty! Zaszedł mi od tylca! Co za... Spinkalamy. Jelonku, ratuj mnie. Bambi! Bambi! Bambi, ratuj! Gdzie jest mój domek, cholera? Nie, muszę już sobie złączyć chód. Chyba ten prze... O! Przepraszam, moi mili, za te krzyki, ale ja się tutaj naprawdę obestrałem w tym momencie. Tu jest mój domek chyba. Ta, zielona flaga. Ta, domek, domek! Wróciłem, domku, jestem. Nie, czemu dzwonią, czemu dzwonią? Dobra, moi drodzy, ee, kończę ten odcinek, no ludzie. Wait a minute. Jest godzina pierwsza w nocy, ojciec dzwoni. Co jest, fater? Dobra, dobra, zaraz jadę po ciebie, yo. No, zaraz wychodzę z domu, już wychodzę z domu. Yo. Także, moi drodzy, y, ojciec skutecznie zakończył odcinek. E, już wiedziałem przed telefonem, że to on dzwoni, bo muszę go odebrać oczywiście. E, tak to jest właśnie, jak się zda prawko, dlatego właśnie to są ogromne wady zdawania prawka. Nie zdawajcie prawka, ale, ale na, najlepiej zdajcie prawko, ale nie mówcie o tym rodzicom, żeby nikt się o tym nie dowiedział. Auto kryjcie po, po cichu, jak sobie już kupicie auto, udawajcie, że nie, że nie macie prawka. Y, to jest najgorsza decyzja w moim życiu, jeśli chodzi o, o, o posiadanie prawka pod tym względem. Naprawdę. Straszna sprawa. Wykorzystują potem w cholerę rodzice. Moi drodzy, bardzo dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam The Forest podoba. Mm, jak najbardziej dawajcie łapy w górę, komentarze i tak dalej. To mnie bardzo motywuje do pracy. E, zresztą fajnie jest zresztą, mm, pogadać z ludźmi, którzy, którzy się pasjonują czymś wspólnie, a dla mnie The Forest to jest coś, co chciałbym jeszcze bardziej pogłębiać i pogłębiać. Także z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, mordy wy moje. Słodkich snów. U mnie jest pierwsza noc, także słodkich snów. A u was miłego dnia może. Kto wie. Who knows? Yo.